Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanaliku. Subskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę, jeśli się podobał filmik. Dzisiaj będziemy robić salon, czyli zaczynamy od kanap. Będą to dwie kanapy, mała i duża, które będą pasowały do moich poduszeczek, które robiłam w poprzednim odcinku. Będzie też stół, telewizor i szafeczka pod telewizor. I ja właśnie zaczęłam od szafeczki pod telewizor. Pokazuję Wam, co mi będzie potrzebne do tej szafeczki. I oczywiście potrzebuję klej. Pstryk i szafeczka gotowa. Troszkę było klejenia, więc nie chciałam przedłużać tego i Wam pokazywać, bo byście się wynudzili. Teraz już szybciutko Wam mówię, co ja tutaj robię. Czyli potrzebne nam będą koraliczki różnego rodzaju, różnej wielkości, które nam posłużą za na przykład mały i duży wazonik, który postawię pod telewizor na mojej szafeczce. Tutaj robię mini książeczkę. Tych książeczek mam naprawdę dużo do zrobienia, więc myślę, że poświęcę im jeden odcinek, żebyście zobaczyli, jak monotonna to jest praca, a jak fajnie wyglądają, gdy już są złożone. Wyglądają jak naprawdę prawdziwe książeczki, tylko w wersji mini.
Telewizor i szafeczka przyklejone. Teraz to będzie mój dywanik, który położę. Na razie nie będę go kleiła. Tak samo teraz widzicie, że stół też będę robiła i nie będę przyklejała na podłogę. Tak samo moich kanap i tak samo mojej lampy i kwiatuszka, które będę robiła na końcu, ponieważ muszę to wszystko później poustawiać, żeby było równe i dopiero wtedy przykleję już na koniec. Jak widzicie, zaczynam robić stół. Stół szybciutko się zrobi, więc mogę to pokazać na wizji. Jak widzicie, stół już prawie gotowy. O, jest już nasz stolik. Gdy nasz stolik już jest gotowy, oczywiście musimy kilka elementów na niego postawić, żeby wyglądał jak prawdziwy stół. Taki do jadalni. Na pewno na naszym stole nie zabraknie wazonu z kwiatuszkami. Jak widzicie, tutaj mi dali takie kwiatki, one są takie suche, są białe, takie kremowe. No nie za bardzo mi się one podobają w tym moim salonie, więc wymyśliłam, że sobie położę różę. Miałam w domu taką fajną różę z takim bladym różem. Myślę, że będzie pasowała do mojego saloniku i dlatego ją umieściłam na moim stoliku. Na moim stoliku będą dwie patery. Patera będzie jedna z jabłuszkami czerwonymi, a druga z jabłuszkami zielonymi. Jabłuszka już robiłam w poprzednim odcinku w jadalni, więc już nie będę Wam mówiła co i jak, tylko po prostu zobaczcie sami. To są moje patery z jabłuszkami. Wyglądają mega, jak prawdziwe patery. No i oczywiście kolejna książeczka, którą już sobie składam.
Książkę, gdy złożyłam, umieściłam na niej spinacza, żeby się troszkę bardziej ona mi zgięła, żeby tak nie odstawała, ponieważ ją będę musiała przykleić tak samo ostatnią karteczką do mojego stołu. No dobrze, teraz zaczynamy oczywiście robić moje kochane kanapy. Już się nie mogę doczekać, kiedy położę na nie poduchy, które zrobiłam w poprzednim odcinku. Tutaj Wam pokazuję, jak podbicie wyglądało. Potrzebowałam do tego deseczki, gąbeczki i materiału. No i tak wygląda kanapa. Oczywiście ona była bardzo monotonna do składania, więc zrobiłam to szybciutko poza kamerą, żeby Wam nie zanudzić. Tak wyglądają moje kanapy. Książeczka już jest, o, widzicie, gotowa, już się tak nie odwarstwia. Czyli mogę po prostu ją przykleić ostatnią karteczką i wygląda super, jak prawdziwa książeczka na stoliku. Mój salon coraz bardziej przypomina salon. Wiecie co? Jeszcze pomyślałam sobie, że tam do tych moich wazonów w kuchni wsadzę sobie takiego kwiatuszka, którego też miałam, już to już nie jest z zestawu. Po prostu miałam taki fajny kwiatuszek i stwierdziłam, że będzie mi tu pasował, więc go sobie tam postawiłam. No dobrze, teraz co? Jeszcze przecież poduchy. Tak się nie mogłam doczekać i o nich zapomniałam. No i uważam, że te błękitne poduszeczki tak samo pasują. Moim zdaniem wyglądają uroczo. No dobrze, kochani. Teraz zabieramy się do robienia lampy. Jak widzicie, tam taki drucik wystaje. Tam będzie moja lampa stała. To będzie te prawdziwe światełko, które będę musiała później podłączyć już pod koniec. Jak widzicie, lampa chyba najłatwiejszy przedmiot, który dotąd zrobiłam, czyli po prostu dwie deseczki, które przykleiłam do siebie. I teraz musiałam wyciąć taki papierek, który posłuży nam za abażur do naszej lampy.
I lampa gotowa. Kolejnym meblem do naszego salonu będzie pufa. Pufa też nie jest skomplikowana. Miałam drewienko w zestawie, które muszę obkleić jakimś materiałem. Oprócz tego musiałam wyciąć jeszcze z gąbeczki okrągłe kółeczko, żeby nasz puf był identyczny jak prawdziwy, mięciutki. Później obklejam to materiałem szarym, takim kwadracikiem. Obklejam jakkolwiek, ponieważ jeszcze na bok będzie szedł pasek, który też obkleję i będzie to bardzo estetycznie wyglądało. Gdy pufa jest już gotowa, ostatnim elementem, który będę robiła, będzie to kwiat. Kwiat, który nam dali, jest to kwiat z papieru. On mi się zupełnie nie podoba. Dlatego go wyrzucam i sobie robię kwiatki takie kolorowe. One były w zestawie, więc stwierdziłam, że sobie je wykorzystam, które mi zostały. Imitację trawki włożyłam do swojej doniczki. No i wkładam moje czerwono-żółte kwiatuszki. Gdy już kwiat jest gotowy, ustawiam sobie wszystko jak ma być i przyklejam klejem. I tak oto wygląda mój salon.
Jak widzicie, wszystko jest przyklejone, żeby nam tutaj się nic nie porozwalało. Oprócz naszych poduszeczek. Poduszeczki nie będę przyklejała, żeby można je podnosić, jak nasza lala będzie chciała sobie tam usiąść. Ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka, kochani. Bye!